Jest piątek, 21 października, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania gier Lotto. Najwyższa rekordowa wygrana, jaka padła w Eurojackpot w Polsce, wyniosła ponad 213 milionów złotych. I jest to rekord, który został pobity w tym roku w sierpniu. Już za chwilę poznamy wynik losowania, które chwilę temu odbyło się w Helsinkach. Może i tym razem padnie wielka wygrana. Przypominam, że w Eurojackpot do wytypowania jest 5 liczb z 50 i 2 z 12. Do gry zapraszam w punktach Lotto i na lotto.pl. A losowanie Lotto już jutro. Tym razem do wygrania mogą być nawet 3 miliony złotych. Warto pamiętać, że w Lotto tysiące osób wygrywa także dzięki trafieniu piątki, czwórki i trójki. Zapraszam do typowania swoich szczęśliwych liczb jeszcze dziś na lotto.pl. Trwa akcja promocyjna Multi Multi. Typując 8 liczb można wygrać więcej. Wygrane wszystkich stopni są powiększone o 50%. Promocja potrwa jeszcze tylko do jutra, a teraz czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 28, 18, 42, 16, 73, 32, 41, 61, 12, 9, 56, 6, 14, 43, 57, 27, 7, 20, 21 i liczba 69. Ta liczba jest plusem. Wczorajsze losowanie Mini Lotto przyniosło aż 6 piątek. Grający w Gnieźnie, Bytomiu, Krakowie, Pabianicach i Łodzi sięgnęli po prawie 50 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 25, 23, 28, 22, 41. W superszansie można wygrać aż 2 miliony złotych. Aby sięgnąć po takie pieniądze, wystarczy trafić wszystkie cyfry w numerze tej gry, który znajduje się na kuponach Lotto, Mini Lotto, Multi Multi, Kaskady i Ekstra Pensji. A oto numer superszansy. 6, 4, 0, 7, 0, 9, 9. Gratuluję zwycięzcom. W kaskadzie do wygrania jest nawet 250 tysięcy złotych. Aby zdobyć właśnie tyle, należy trafić wszystkie liczby w jednym z dwóch zestawów liczb znajdujących się na losie. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 13, 2, 19, 12, 4, 21, 14, 6, 18, 3, 17, 8. Czas na podanie wyniku losowania Eurojackpot, w którym można wygrać niewyobrażalnie wielkie pieniądze. Dziś gra toczy się o 400 milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 2, 11, 49, 47, 18 oraz 2, 7. Gratuluję zwycięzcom. Wynik dzisiejszego losowania będzie dostępny na lotto.pl. Na tej stronie obejrzą też Państwo jego retransmisję. W Ekstrapensji do wygrania jest 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, a zwiększając stawkę wygrana może być znacznie większa. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 25, 20, 12, 4, 27. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 1. Aby grać w ekstrapremię, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Do wygrania jest nawet 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 31, 3, 22, 32, 4. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można grać większość gier Lotto, m.in. w Eurojackpot, w którym we wtorek do zdobycia będzie 440 milionów złotych. Na koniec zapraszam wszystkich na warszawski Tor Służewiec, gdzie wciąż trwa sezon wyścigowy. Wielkie emocje gwarantowane. Zapraszam też na jutrzejsze popołudniowe losowania, a poprowadzi je Conrado Moreno. Dobranoc.